No dzień dobry. Słuchajcie, taki krótki materiał ze Starfielda, którego w sumie ogrywam już od kilku ładnych dni. Strasznie się wciągnąłem w tą grę i no jest to coś, na co w sumie czekałem od kilku lat. <clears throat> Grę mam jeszcze przed premierą i przez ostatnie 4 dni spędziłem w tej grze jakieś 30, a tam chyba 2 albo 3 godziny. Także no to o czymś świadczy. <laughs> No ale słuchajcie, dzisiejszy materiał będę traktować tak bardziej poradnikowo. Pokażę wam, jak zdobyć tak naprawdę na samym początku gry ten oto statek. Statek, który jest właściwie bardzo dobry właśnie na sam początek. Ma jeden minus, o którym opowiem może później. Natomiast najpierw wam przedstawię, jak on wygląda. Przejdziemy sobie może do menu statku. Statek o nazwie Star Eagle. Tutaj mamy ten podstawowy, seryjny, który dostajemy na samym początku gry. Także sobie możemy tutaj go porównać. Podstawowe parametry, czyli paliwo 50 to jest odległość tak naprawdę skoku, na jaki możemy się właśnie udać. Tutaj mamy 50. Natomiast ten statek ma tej wartości już 140. Kadłub, czyli nasze punkty życia 950 prawie. Naszym podstawowym mamy niecałe 500. No i ładowność, coś co jest chyba jedną z bardziej istotnych rzeczy w tej grze, bo gra jest nastawiona strasznie na zbieractwo wszelkiej maści śmieci, zasobów. W podstawowym statku mamy 450, natomiast w tym mamy 2300 i powiem wam szczerze, że dopiero ta wartość tak naprawdę jest wystarczająca, bo jak widzicie tutaj, tak naprawdę po 2-3 godzinach gry ładownia naszego statku początkowego jest już zapełniona. Tak samo w sumie systemy też tutaj widzimy, że mocno odbiegają od tego, który mamy tutaj. Uzbrojenie, czyli lasery EM, rakiety. Tutaj lasery mają dużo większą moc niż w statku Frontier, który właśnie dostajemy na wstępie gry. Postaram się, żeby ten materiał nie był jakoś za bardzo ospoilerowany. Będę gadał tak w miarę ogólnikowo, żeby też właśnie żadnych konkretów nie było, żebyście mogli odkryć wszelkie tam kwestie fabularne, questów, o których wam powiem za chwilę, sami.
No, także jest to klasa A, także tak naprawdę nie potrzebujecie żadnych uprawnień do pilotażu tam mocniejszych statków. Statek dostajemy całkowicie za darmo, więc też nie będzie to żadna kwestia, żeby tam opłacić jakieś tam ubezpieczenie czy coś takiego. Jedyny minus właśnie, o którym mówiłem na początku, jest taki, że statek nie posiada żadnych warsztatów. Natomiast powiem wam tak, ja mam obecnie tam chyba 27 poziom, 30 parę godzin gry i tych warsztatów jakoś specjalnie nie używam, natomiast ja w tą grę gram bardzo spokojnie i powoli, także no też wszystko odkrywam bardzo, bardzo wolno. Natomiast nie ukrywam, że w późniejszym etapie gry pewnie te warsztaty będą dosyć istotne dla mnie, no i pewnie też dla was. No ale obecnie nie są aż takim wielkim problemem. No, także pytanie teraz pewnie, jak zdobyć ten statek. Wszystko się rozchodzi o wykonanie questów z linii frakcyjnej Kolektywu Wolnych Gwiazd, a raczej ich strażników. Pierwsze zadanie, generalnie zadań w tej linii fabularnej powiedzmy jest 8. Zajmie to wam jakieś, w zależności od tego, jak bardzo puszujecie grę, pewnie do 4-5 godzin. Mi się wydaje, mi to zajęło dużo więcej, bo no jeszcze tam wiadomo troszkę eksplorowałem w międzyczasie. No i wszystko zaczyna się tak naprawdę od zadania coś poszło nie tak. Zadanie, w którym spotykamy szeryfa przed bankiem w mieście Akila. Przed bankiem, który jest pod kontrolą gangu, który chce właśnie go obrabować. No i musimy tam przekonać ten gang, aby oddał ten bank z powrotem. No i to uruchomi nam jakby właśnie kolejne questy, jeżeli będziemy chcieli dołączyć do kolektywu Wolnych Gwiazd, to polecam oczywiście zrobić, żeby zdobyć ten statek. Dobrze, także słuchajcie, no jesteśmy sobie generalnie na Marsie. To nie jest w żaden sposób połączone z tym, żeby zdobyć ten statek, natomiast chciałem wam tylko powiedzieć, że o tej grze można zrobić materiał na kilka godzin. W sensie naprawdę się zakochałem w tej gierce i to jest planeta, która jest chyba jedną z bardziej klimatycznych i wygląda świetnie. Klimat Marsa. Wiadomo, że tam Bethesda w sumie się nadchwaliła, że współpracowała z NASA, żeby oddać nasz układ tak dobrze, jak tylko się da. No i za wyjątkiem oczywiście <laughs> planety najważniejszej, czyli Ziemia, która jest jedną wielką pustynią, jeszcze większą niż Mars. No to udało im się to zrobić bardzo dobrze. Natomiast gra też ma dużo minusów. No ale dobra, to ja nie o tym w sumie. Co zrobić, aby właśnie uruchomić kolejnych tych questów? Musimy się udać do miasta Akila, o którym mówiłem wcześniej. Tutaj mamy nasz system solarny, tutaj mamy Alpha Centauri z miastem początkowym, czyli miastem New Atlantis, tak? Tutaj mamy planetę Jemison, no i miasto New Atlantis, do którego właściwie na samym początku gry po ukończeniu wstępu prowadzi nas główna linia fabularna. Natomiast my się udajemy do systemu Cheyenne, który mamy tutaj. Możemy sobie skoczyć chyba na dwa razy naszym podstawowym statkiem. W sensie najpierw skaczemy do Olympusa, ale później z Olympusa skaczemy do Cheyenne. Wszystkie tutaj te systemy oprócz Olympusa, który jest na poziomie 10, są zielone, tak? Czyli to jest ten poziom łatwy. Cheyenne jest od poziomu pierwszego, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby się tutaj udać już na samym początku gry. No i musimy się udać na planetę Akila, do miasta Akila, tak? Czyli lądujemy sobie na tej oto planecie, w tym mieście. No i pokażę wam. Ja już tego questa, jak widzieliście, skończyłem, także no nie pokażę wam całego wstępu. Natomiast o, akurat noc. No dobrze. Jesteśmy w mieście Akila. Właściwie to w porcie tego miasta. No i co musimy zrobić? Udać się prosto przed siebie tą drogą. Przechodzimy przez bramy miasta. I tutaj zaraz po prawej stronie będziemy mieć bank. Bank Galbank. Proszę bardzo, tutaj mamy Galbank. Ja już tego questa ukończyłem, także no nie ma tutaj nic. Natomiast jeżeli wy pierwszy raz udacie się do tego miasta, będziecie mieć tutaj pewnie taką osłonę. Kilka osób, w tym właśnie szeryfa, z którym należy pogadać. No i po porozmawianiu zaczynamy właśnie kolejkę questów. Polecam osobiście mieć rozwinięte umiejętności społeczne, dokładnie perswazję, chociażby na tej randze drugiej. Dużo wam to ułatwi sprawę, jeżeli chodzi właśnie o tą linię questów, bo często wymaga to wykorzystania właśnie wyżej wspomnianej funkcji, przegadania kogoś. No wiadomo, że zawsze te 20% będzie nam to łatwiej, a 20% powiem wam, że bardzo dużo daje i korzystając tylko z tych zielonych bądź pomarańczowych odpowiedzi, w 99% udaje nam się właśnie przekonać wszystkich rozmówców. No i też muszę wam delikatnie to zaspoilerować. Jeżeli chcecie dostać na statek, musicie przez całą serię tych questów być po prostu po stronie tych szeryfów, tych strażników właśnie z tej linii fabularnej. Nie możecie jakby przejść na stronę tych złych. O, może tak, żeby za mocno nie spoilerować. Także tak to wygląda. Bardzo fajny statek na początek.
Także no, nie ma co przedłużać. To będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Wstawię wam jeszcze screena gdzieś tutaj, albo jeżeli jeszcze tego nie wstawiłem, jak wygląda właśnie ekran podsumowania ostatniego questu po rozmowie. Generalnie ten budynek to jest właśnie centrum tych strażników, także tutaj pewnie spędzicie bardzo dużo czasu, będziecie tutaj do tego budynku chodzić. No i tak, dobra, nie ma co przedłużać, dzięki za obejrzenie i na razie, cześć, elo.